Identyfikator podmiotu S C P czterysta dziewięć. Klasa podmiotu Keter. Specjalne czynności przechowawcze. Kontakt fizyczny z S C P czterysta dziewięć bezwzględnie zabroniony. Wszystko, co miało kontakt z S C P czterysta dziewięć, podlega natychmiastowej kwarantannie, włącznie ze wszystkimi materiałami użytymi do transportu obiektu. S C P czterysta dziewięć musi być zawsze trzymany w granitowej skrzynce. S C P czterysta dziewięć musi być transportowany zawsze w zabezpieczonej granitowej skrzynce. Efekty działania S C P czterysta dziewięć muszą być zapieczętowane w granitowych pojemnikach wraz ze wszystkimi narzędziami potrzebnymi do przeniesienia ich tam. Opis. S C P czterysta dziewięć wygląda jak wielki kryształ kwarcowy o wysokości półtora metra i grubości sześć dziesiątych metra. Każdy przedmiot mający kontakt z S C P czterysta dziewięć zacznie się krystalizować w przeciągu trzech godzin. Ten efekt dotyczy każdego materiału za wyjątkiem granitu. Krystalizacja będzie się rozszerzać z prędkością około dwa i pół centymetra na minutę, aż nie obejmie całego przedmiotu lub organizmu, zarówno zewnętrznie, jak i wewnętrznie. Obiekty zeznają, że ten efekt jest niesamowicie bolesny i podobny do zamarzania. Po zakończeniu krystalizacji obiekt będzie wydawał głośne, trzeszczące i skrzypiące dźwięki przez około dwadzieścia minut, a potem z dużą siłą eksploduje tysiącami kawałków. Wszystko, co dotknęło lub zostało dotknięte przez fragment, natychmiast rozpocznie krystalizację. Na dzień dzisiejszy w przypadku materii organicznej nic, włącznie z amputacją krystalizującej się części ciała, nie jest w stanie odwrócić efektu. Materia nieorganiczna krystalizuje się tylko w promieniu kilku centymetrów od miejsca kontaktu. S C P czterysta dziewięć zostało odkryte w usunięto pod kilkumetrową stertą odłamków. Straty w personelu w wyniku odkrycia były duże. Dodatek czterysta dziewięć jeden. Zgodnie z sugestią doktora pięćset zero zero dwadzieścia jeden D, obiekt czterysta dziewięć D pięć został wystawiony na działanie S C P czterysta dziewięć i pozostawiony do czasu, aż krystalizacja osiągnęła znaczne rozmiary. Potem został potraktowany S C P pięćset, co doprowadziło do całkowitego wyzdrowienia w przeciągu dziewięciu dni. Jednakże obiekt skarżył się, że wciąż czuje ból w częściach ciała, które zostały uszkodzone przez kryształy. Ból ustał dopiero trzynaście dni po rozpoczęciu leczenia. Nie wiadomo, czy w ciągu tych czterech dni od zakończenia terapii ból był rzeczywisty, czy miał podłoże psychologiczne. Dodatek czterysta dziewięć dwa. Długotrwałe badania nie dały satysfakcjonujących rezultatów i nie udzieliły odpowiedzi na pytanie, czemu w ogóle występuje krystalizacja. S C P czterysta dziewięć i tworzone przez niego odłamki są niemożliwe do odróżnienia od zwykłego kryształu kwarcowego. Efekt jest podobny do występującego w przypadku kryształów, w których istniejąca forma wrzucona do roztworu zaczyna rosnąć. S C P czterysta dziewięć jednakże potrafi działać w ten sposób także na ciała stałe i nie musi pozostawać z nimi w kontakcie, aby krystalizacja mogła zachodzić. Odpowiedzi na pytania, jak to działa, dlaczego S C P czterysta dziewięć tak bardzo różni się od innych kryształów kwarcowych i dlaczego tylko granit jest odporny na jego właściwości, nie zostały udzielone.